Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jedziemy z Czyżyńskiego w kierunku Ronda Lewandowskiej. Skręcając tutaj w prawo, popatrzcie w lusterku, czy nikt tam nie jedzie. Zwróćcie uwagę na przejście dla pieszych i przejazd dla rowerzystów, czy też jest czyściutko. No i skręcamy sobie na Rondzie Lewandowskiej w lewo. Rondo bez świateł, wyznaczonymi pasami ruchu, e, z pokazanymi e, też kierunkami jazdy z określonego pasa. W prawo jedziemy z prawego, jak widać na znaku, w lewo i prosto jedziemy sobie z lewego. Jeżeli mamy strzałki na jezdni, a w tym wypadku pojedziemy sobie w lewo, to pokażmy wszystkim, że jedziemy sobie w lewo. Nie zwalnia nas to, że jesteśmy na danym pasie z tego, żeby tego kierunkowskazu nie użyć. E, zmieniamy kierunek jazdy, potwierdzone jest to znakiem na jezdni, to obowiązkowo ten kierunkowskaz musimy sobie wrzucić. Przy takiej ładnej pogodzie popatrzcie sobie, że mamy tutaj przejazd dla rowerzystów, przejście dla pieszych. Bardzo bądźcie ostrożni, e, szczególnie zbliżając się właśnie do przejścia dla pieszych. Przepuszczamy tych niechronionych uczestników ruchu drogowego. Jak jest już pusto, możemy sobie wjeżdżać. Mamy dalej znak ustąp pierwszeństwa, e, więc tutaj pasy są fajnie wymalowane. Skoro jesteśmy na lewym pasie, e, to musimy się wbić na lewy pas wokół ronda. Cały czas sygnalizujemy skręt w lewo, żeby wszyscy wiedzieli, dokąd jedziemy, tak jak każą nam znaki. Tutaj idealnie wyciągają nas, co prawda wymazane linie, ale myślę, że bystre wasze oko na pewno je dostrzeże. I zjeżdżając z tego ronda dajemy sobie prawy kierunkowskaz, po to, żeby ten niebieski samochód widział to, że my zjeżdżamy i po prostu na nas już nie czekał. Bądźmy koleżeńscy na drodze i po prostu pokazujemy to, co się na tym skrzyżowaniu dzieje. Czyli jeżeli mamy strzałki na jezdni do skrętu w lewo, to ten kierunkowskaz możemy sobie, musimy sobie wrzucić, a przy wyjeździe dajemy sobie prawy zjazdowy. Będziemy sobie na najbliższej zawrotce zawracać. Zwróćmy sobie tutaj uwagę, że mamy pierwszeństwo przejazdu według znaku i sobie po prostu tutaj spokojnie zawracamy. Przytulamy się do prawej krawędzi z racji tego, żeby nie być komuś pod prąd z przeciwka. Jak widać, tutaj jest z przeciwka droga wewnętrzna. Teoretycznie stamtąd pojazdy włączają się do ruchu, ale bądźcie na nich ostrożni. Myślę, że dla świętego spokoju ja bym ich przepuściła, gdyby ktoś tam był, ale prawo nam mówi, że musimy przepuścić z prawej strony. Mamy tutaj powierzchnię wyłączoną z ruchu, więc nie możemy wjechać na prawy pas, tylko po prostu wybieramy już teraz pas lewy. Na najbliższym skrzyżowaniu będziemy sobie skręcać, a jeszcze raz sobie pojedziemy w lewo na tym rondzie. Gdybyście jechali na wprost, to popatrzcie, że mamy tutaj już znowu dwa pasy, które akurat też kierują na wprost, więc możemy sobie zjechać na prawy pas ruchu. Jeżeli skręcamy w lewo, to zostajemy na pasie lewym. Znowu zbliżamy się do przejścia dla pieszych. Zaobserwujcie, że zbliża się tam też pieszy. Oczywiście ustępujemy mu pierwszeństwa.
jak najbardziej ma możliwość, żeby miał możliwość swobodnego przejścia. Jak już przejdzie, nie ma rowerzystów, możemy sobie podjechać kawałeczek dalej. Sygnalizujemy nasz zamiar skrętu w lewo, czekamy na pojazdy, które na, w tym momencie na rondzie są, no i możemy sobie swobodnie wjeżdżać. Jesteśmy na lewym skrajnym pasie, to wbijamy się na lewy pas wokół wyspy. Jakbyśmy byli na prawym, to automatycznie wbijamy się na prawy pas ruchu. Wyjeżdżamy sobie cały czas sygnalizując, gdzie jedziemy. I teraz jak już będziemy wyjeżdżać sobie z tego ronda, dajemy prawy kierunkowskaz, żeby wszyscy wiedzieli, że z tego ronda sobie zjeżdżamy. Oczywiście patrzymy sobie na przejście dla pieszych. Pieszy sobie przejdzie. Rowerzystów, jeżeli nie ma, to możemy sobie swobodnie przejeżdżać. To tyle. Najważniejsze jest to, jeżeli zmieniamy kierunek jazdy, to pamiętajcie o tym, żeby ten kierunkowskaz wrzucić, jadąc w lewo, w prawo, prosto wiadomo, że nie sygnalizujemy, a zjeżdżając z ronda dajemy prawy kierunkowskaz, sygnalizując po prostu możliwość tego, że będziemy opuszczać to rondo. Pozdrawiamy bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejne nasze filmy. Ośrodek Szkolenia Kierowców Lejdis.